Cześć moi drodzy, witajcie. Dziś może tak nie do końca stricte kryminalnie, chociaż ja wiem, będzie o więzieniu, o miłości, przebaczaniu, cierpieniu i w ogóle dużo będzie. Będzie ciekawie, mam nadzieję. Kilka dni temu zadałem sobie pewne pytanie, które od dawna już krążyło mi po głowie. A to pytanie brzmi, dlaczego kobiety ciągnie do bad boyów? Nie chodzi o to, że, wiecie, wcześniej o tym nie myślałem, ale tym razem postanowiłem podejść do tematu na poważnie. No, czułem, że nadszedł moment, by wydobyć z tego zagadnienia coś więcej niż tylko te wszystkie powtarzane na grupach, jakichś forach i portalach internetowych truizmy. Wszystko zaczęło się tak naprawdę od filmiku na TikToku, który przykuł moją uwagę. Było to zdjęcie mężczyzny stojącego w oknie zakładu karnego. Jego sylwetka była zaledwie zarysowana, ponieważ gęsta siatka, którą więźniowie, o ile dobrze wiem, nie siedziałem nigdy, więc nie potwierdzam, ale nazywają chyba pajęczyną, no, znacznie utrudniała ostrość obrazu. Pod zdjęcie była podłożona muzyka, jakaś prawilna. Zamieszczona fotografia wyglądała tak, jakby została zrobiona z ulicy przez kobietę, która w ten sposób, przynajmniej w moim odczuciu, chciała zamanifestować swoją, w sumie to nie wiem, tęsknotę, lojalność, przywiązanie do swojej drugiej połówki tam po drugiej stronie. Kątem oka rzuciłem na sekcję komentarzy, której treść wywołała we mnie bardzo mieszane uczucia. No, te komentarze były dziwne, były ich tysiące. Zacząłem je czytać od mniej po bardziej merytoryczne, pisane przez osoby w różnym wieku, niezależnie od płci. A brzmiały one mniej więcej tak. Co, pewnie siedzi za niewinność, wyjdzie, zrobi ci bachora i wróci za kraty. Inni pisali, marnujesz sobie tylko życie, kapniesz się za kilka lat, jak będzie już za późno. No, nie zabrakło też słynnego łobuz kocha najbardziej, musisz to zrobić dla siebie, zapomnij o nim, on się nie zmieni, właśnie marnujesz sobie życie, wiesz. Nie zabrakło też oczywiście wielu komentarzy facetów, którzy byli pełni podziwu i uznania dla tej kobiety, kobiety, która myślmy co chcemy, kocha, czeka i pała nadzieją, że kiedyś jej wybranego puści mury więzienne, no i nigdy tam już nie wróci. Cholernie byłem ciekawy, co musi czuć, czytając to wszystko. Może to jest chore, no ale chcę być z wami szczery. Czy to jakoś wpływa na jej decyzję, czy to faktycznie prawdziwa miłość, czy może chore uzależnienie, a może strach, tylko też pytanie przed czym. Oliwy do ognia dolał fakt, że dosłownie w tym samym dniu zobaczyłem filmik związany z Wade'em Wilsonem. To ten wytatuowany gość, o którym chwilę temu huczał cały internet i pewnie zahuczy też niebawem, bo zbliża się wyrok. Wkleję wam zdjęcie.
Wade Wilson usłyszał wyrok skazujący go na karę śmierci, rekomendowany przez ławę przysięgłych. Pod każdym, dosłownie każdym filmem, zdjęciem, czymkolwiek, gdzie widać jego twarz, masa kobiet, i to nie chodzi tylko o Polskę, ogólnie na całym świecie wzdychała do jego osoby, podkreślając, jaki to on jest przystojny, męski, dobrze ubrany, że ma to coś, te ruchy, styl, no tam, no masa tego była. Możecie sprawdzić zresztą sami. Macie teraz jego zdjęcie, gdyby ktoś chciał sobie zobaczyć, a nadal nie wiedział, o kim mowa. Wiele z nich miało nadzieję, że Wade uniknie kary, jakby zapominając, że przecież zamordował dwie kobiety. Nie mi to oceniać, my faceci też mamy swoje odchylenia w reakcjach i zachowaniach, żeby nie powiedzieć fetysze. Dziś jednak szukam odpowiedzi na to, co wpływa na takie reakcje. Mam nadzieję, że nie trafią tu feministki i też nie zostanę ukrzyżowany jako mizogin, bo absolutnie bardzo, ale to bardzo mi do niego daleko. Skupmy się jednak na tym, co dla mnie jest najistotniejsze w tym odcinku, a więc tym poszukiwaniu odpowiedzi na pytanie, dlaczego kobiety wybierają bad boyów. I żeby dostać odpowiedź na to pytanie, poświęciłem naprawdę sporo czasu przeglądając fora, trochę sprawdzając w książkach, czytając wyznania kobiet, które czekały na swoje drugie połówki i spróbowałem to zebrać w taką jedną całość i powiem wam, że zupełnie inaczej do tego podchodziłem przed napisaniem tego odcinka i nagraniem, a zupełnie inaczej po, ale nie wyprzedzajmy faktów. Kobiety, które czekają na mężczyzn, aż wyjdą z zakładu karnego, często wchodzą w takie relacje z różnych powodów psychologicznych. To są rzeczy, których się dowiedziałem. Żeby nie było, nie jestem chodzącym Google, nie wiedziałem tego wcześniej, po prostu dzielę się z wami wiedzą nabytą. Badania i analizy pokazują, że te kobiety mogą czuć potrzebę ratowania mężczyzn, widząc w nich osoby, które mogą zmienić się na lepsze dzięki ich wsparciu. Często jest to związane z tak zwanym syndromem zbawicielki, gdzie kobiety wierzą, że ich miłość, oddanie, ich ciepło mogą pomóc partnerowi wyjść na prostą. Niektóre kobiety czują też pociąg do mężczyzn, którzy są postrzegani jako silni i dominujący, co może wynikać z ich własnych potrzeb takich bezpieczeństwa i stabilności. I w sumie ma to sens, jestem w stanie się z tym jak najbardziej zgodzić. Relacje te są również często wzmacniane przez dramatyczne okoliczności, jakie towarzyszą więziennym wizytom i ograniczeniom, co może sprowadzić, właściwie to sprawić, że relacja wydaje się im taka bardziej intensywna, romantyczna, inna niż tradycyjne związki i choć w pewnych momentach czuje się, że to tak nie powinno do końca być, to jest gdzieś ten taki No, jest coś takiego, co ciągnie je do tego. Niestety wizja tworzenia związku z osadzonym, który po odsiadce wyjdzie na wolność, nie maluje się w najlepszych barwach. Badania wskazują, że takie relacje rzadko kończą się szczęśliwie. Po wyjściu mężczyzny z więzienia realia życia codziennego mogą szybko zburzyć tę romantyczną wizję związku. Wiele z tych relacji nie przetrwa niestety próby czasu, gdyż były oparte na idealizacji i emocjonalnej intensywności, którą trudno jest utrzymać w codziennym życiu, takim prawdziwym, gdzie no, oczekujemy od tej drugiej połówki znacznie więcej niż oczekiwaliśmy w momencie, kiedy widzieliśmy się tylko na widzeniach. Zupełnie inne emocje. Kobieta, która decyduje się czekać na mężczyznę odbywającego karę więzienia, mniej lub bardziej świadomie może narażać swoje życie na naprawdę wiele trudności. To też w ogóle nie patrzyłem na to pod tym kątem. Co zazwyczaj wtedy mówią psychologowie? Realistyczna ocena sytuacji. To jeden z głównych celów, czyli pomóc spojrzeć na sytuację z perspektywy rzeczywistości. Ważne jest, żeby ta kobieta zrozumiała po prostu, jakie trudności mogą pojawić się po wyjściu partnera na wolność, takie jak chociażby trudności z ponowną integracją społeczną, stabilnością finansową, czy powrotem do normalnego życia. I tu wizja, wiecie, tego związku właśnie, tych emocji na zasadzie, że jest ktoś na zewnątrz i czeka na kogoś, kto jest wewnątrz zakładu i powiedzmy opuści go za x lat, jakby jest tą taką pierwszą nicią ciekawości. I jakby zapominamy, że faktycznie, no kurczę, jeśli ta osoba wyjdzie, no to musi jakoś zarabiać, musi jakoś żyć i no ja nie patrzyłem pod tym kątem, nie, może się zbłaźniłem. Kolejną rzeczą, do której psychologowie skłaniają takie osoby, jeśli oczywiście taka kobieta chce pracować, dowiedzieć się, czy podejmuje dobre decyzje, no to jest refleksja nad własnymi potrzebami. Czyli psycholog prawdopodobnie doradziłby, aby zastanowiła się nad tym, dlaczego zdecydowała się na taki związek, czy jest to potrzeba ratowania kogoś, czyli coś, co mówiliśmy wcześniej, czy czuje się samotna i szuka bliskości na wszelkie sposoby. Psychologowie wtedy też starają się, aby ta osoba zrozumiała własne motywacje, bo takie zrozumienie własnych motywacji może jej pomóc podjąć świadomą decyzję, czyli gdzieś tam odsunie na bok Te wszystkie jakieś takie love story, czy właśnie podniecenie z faktu, że ten związek wygląda inaczej i życia w nadziei, że później jak ta osoba wyjdzie, to dalej to będzie tak samo, tylko lepiej po prostu, bo będę miała ją na co dzień. Kluczowe jest też wsparcie rodziny, przyjaciół, znajomych i to, by próbować otworzyć się na inne możliwości, jak i zdobyć to poczucie własnej wartości. To jest to, co robią psychologowie, co oni doradzają. No, nie wyobrażam sobie tworzyć ten odcinek, nie próbując dowiedzieć się tego, w jaki sposób te osoby pracują w takich przypadkach. Dlaczego też kobiety ciągnie do bad boyów? No, było trochę o więzieniu, natomiast teraz skupmy się na przykładach fascynacji seryjniakami. No i tymi psychologicznymi podstawami takiego zjawiska. Fascynacja kobiet bad boyami oraz bardziej ekstremalnymi przypadkami jak seryjni mordercy jest zjawiskiem złożonym, które ma korzenie zarówno w psychologii, jak i ewolucji. Oto główne powody, dla których niektóre kobiety są przyciągane do mężczyzn o takim profilu, z przykładami i wynikami badań. Uwaga, teraz będą trudne wyrazy. Hybristofilia. Chyba dobrze przeczytałem. Fascynacja przestępcami. Hybristofilia jest znana również jako syndrom Bonnie Clyde. Jest jednym z głównych czynników tłumaczących, dlaczego niektóre kobiety są seksualnie zainteresowane mężczyznami, którzy popełnili poważne przestępstwa, w tym seryjnymi mordercami. Przykłady takich mężczyzn jak Ted Bundy, Ramirez czy Charles Manson pokazują, że nawet najbardziej brutalni przestępcy mogą wzbudzić ogromne zainteresowanie kobiet, pomimo tego, że przecież kobietom to oni właśnie także wyrządzali krzywdy. Wielu z nich otrzymywało setki listów miłosnych i propozycji małżeńskich od kobiet, wtedy kiedy byli w celi, które to fascynowały się tym, fascynowała ich przemoc i dominacja w przypadku takich sytuacji. Psychologiczne podstawy przyciągania do złych chłopców. Kobiety przyciąga do bad boyów kilka powodów. Jednym z nich jest ich pozorna pewność siebie i brak moralnych zahamowań, co dla niektórych kobiet, szczególnie tych z niskim poczuciem własnej wartości, może być pociągające. Kobiety te mogą szukać w tych mężczyznach cech, które same nie posiadają, jak brak poczucia winy, wstydu, co pozwala im choć na chwilę uwolnić się od własnych wewnętrznych ograniczeń. Ja chciałem tylko raz jeszcze zaznaczyć i żeby to wybrzmiało, że te wszystkie informacje pochodzą ze źródeł. Te źródła znajdziecie w opisie pod filmem. Nie są to moje jakieś tezy, jakieś słowo na niedzielę, tylko wiedza opracowana i przygotowana przez specjalistów.
Kompleks Zbawiciela, o którym mówiliśmy też troszkę, czyli no, zamknijmy to w jedną ramę. Wiele kobiet po prostu wierzy, że może zmienić tego złego chłopca lub że jego przemoc jest jedynie powierzchowna i wynika z trudnej przeszłości, którą można naprawić miłością i wsparciem. To zjawisko jest właśnie znane jako kompleks Zbawiciela u kobiet. No i jest bardzo często spotykane wśród tych, które potrzebują tego poczucia spełnienia w ratowaniu, uzdrawianiu osób, które zostały skrzywdzone. I z jednej strony jest to miłe. Ja jestem w stanie wyobrazić sobie sytuację, gdzie chcę pomóc takiej osobie, być może coś do niej czuję, natomiast też wiem, że wszystko ma swoje granice i zatracanie się albo życie w takiej bańce, gdzie z każdej strony ktoś ci mówi zastanów się, psychologowie mówią ci zastanów się. Wiadomo, że ty decyzję podejmiesz ostateczną, ale no są, czytałem, nie mogę wam powiedzieć gdzie, bo rozmawiałem z różnymi osobami pracując nad tym odcinkiem, ale są osoby, które czekały naprawdę długie lata na tych facetów, a kiedy oni wychodzili, to to życie zmieniało się w koszmar. I nie mam na myśli tu przemocy czy jakichś nawet bezpośrednich zachowań tych mężczyzn, tylko koszmarem było wyobrażenie, jakie snuły, właściwie to snuła w tym przypadku ta kobieta i jak ona chciała to życie ułożyć, kiedy on wyjdzie z tego więzienia. Natomiast ten facet wychodził, facet po przejściach, facet zazwyczaj stanowczy, który wie i nie pozwoli sobie wejść na głowę i nagle było takie pum, wszystko się rypło. Poznałem też historię innej kobiety, która przez 5 lat czekała, 4 z hakiem tam było, czekała na swojego mena, aż wyjdzie, czy tam bad boya, aż wyjdzie z więzienia. No i zajęło mu dokładnie tydzień, aby zniszczyć jej życie, bo w przeciągu jednego tygodnia on znalazł sobie inną kobietę i po prostu znikł z jej życia. A ona 5 lat czekała, jeździła na widzenia, planowała życie, nie słuchała ludzi, nie słuchała tego, co piszą w komentarzach. Po prostu czekała. Ewolucyjna perspektywa. Niektórzy psychologowie też, ewolucyjni, sugerują, że agresja i dominacja u mężczyzn może być postrzegana przez kobiety jako cechy pozytywne w kontekście przetrwania i ochrony. W przeszłości kobiety mogły być biologicznie zaprogramowane, by szukać partnerów, którzy mogliby je chronić przed zagrożeniami, co w dzisiejszych czasach może przekształcać się w pociąg do mężczyzn agresywnych i dominujących.
Teraz czas na przykłady seryjnych morderców wielbionych przez kobiety. Jak już wspomniałem, Ted, Richard czy Manson to tylko kilka z wielu przykładów seryjniaków, którzy przyciągali uwagę kobiet. Bundy, który został skazany za zabicie co najmniej 30 kobiet, otrzymywał setki listów miłosnych i oświadczyn podczas swojego procesu. Podobnie było z właśnie Richardem Ramirezem, znanym jako Nocny Prześladowca. Zresztą poślubił jedną ze swoich fanek w więzieniu. Ci, którzy tak dość mocniej słuchają True Crime, gdzieś tam śledzą, to wiedzą, znają tą sytuację. Jeśli nie, to u mnie też na kanale znajdziecie historię Ramireza, ale nie wspominałem tam akurat o tym fakcie, natomiast powstało sporo naprawdę świetnych podcastów. No i nadszedł czas, aby zadać sobie pytanie, czy to jest zdrowe. Mam na myśli zarówno fascynację i idealizację związku z osobą, która odsiaduje aktualnie wyrok, czy też tą fascynację bad boyami, których znamy z filmów dokumentalnych czy podcastów True Crime, których wymieniałem przed chwilą. No i nie jest ona uważana za zdrową, szczególnie gdy prowadzi do idealizacji przemocowych zachowań. I to jest niezwykle ważny aspekt, czyli właśnie to idealizowanie przemocowych zachowań, chociaż może to być sposób na radzenie sobie z własnymi problemami emocjonalnymi, jak niskie poczucie własnej wartości lub traumy, długotrwałe zaangażowanie jednak w takie relacje może prowadzić do dalszych szkód psychicznych. Pojawia się też sporo pytań, czy kobiety zafascynowane seryjniakami powinny być poddawane leczeniu, czy raczej pozostawione z możliwością wyboru. I tu też zależy to wszystko od kilku czynników, które muszą być dokładnie zrozumiane. I w to ja już za bardzo nie chcę wnikać, bo to już jest zadanie dla lekarzy, dla często nie tyle psychologów, co i myślę psychiatrów, którzy ukierunkowują. Natomiast jeżeli fascynacja mordercami wynika z głębszych problemów psychicznych, takich jak hybrystofilia czy traumy związane z przemocą, leczenie może być konieczne. Takie informacje znalazłem. I w takich przypadkach fascynacja może wynikać z mechanizmów obronnych, jak unikanie intymności czy potrzeba kontrolowania sytuacji, które mogą prowadzić do niezdrowych relacji i destrukcyjnych zachowań. Z drugiej strony, jeśli fascynacja jest bardziej powierzchowna, związana z kulturą masową i nie prowadzi do jakichś większych szkodliwych działań, to pozostawienie wyboru może być odpowiednie. Czyli takie i tak lub nie.
Ludzie mają prawo ogólnie do swoich zainteresowań i upodobań. No, mówi to gościu, który od 2019 roku tydzień w tydzień nagrywa podcasty o świrach. Nawet jeśli są one nietypowe, to mamy prawo do tych zainteresowań, o ile nie prowadzą one do oczywiście krzywdzenia siebie lub innych. W takich przypadkach ważne jest jednak, aby edukować, informować o zagrożeniach, jakie mogą wynikać właśnie z idealizowania takich przemocowych postaci. Dlatego też między innymi dziś nagrałem ten odcinek, ten inny odcinek od tych wszystkich, które słyszycie na kanale, ponieważ też chciałbym, żeby on był pewną formą misji, bo być może w swoim życiu napotkacie na osobę, która będzie stała w takim, nazwijmy to troszeczkę bagnie decyzyjnym i może wyciągniecie jakieś wnioski dzięki tym moim tutaj wylewom, przemyśleniom. No to czas na te kilka wniosków, o których powiedziałem. Więc to przyciąganie kobiet do bad boyów i seryjnych morderców jest bardzo złożonym zjawiskiem. To się dowiedziałem i za to jestem wdzięczny sobie, że poświęciłem na to czas i też materiałom, które znalazłem w sieci, które ma swoje korzenie w psychologii, ewolucji i kulturze. Kulturze, przepraszam. Chociaż może to być fascynujące zjawisko z perspektywy badań, w rzeczywistości niesie ze sobą poważne ryzyko dla zaangażowanych osób i tu też badania pokazują, że około 10% kobiet w USA jest lub była zaangażowana w związek z osobą przebywającą w więzieniu, co stanowi, jak sami przyznacie, znaczny odsetek. W wielu przypadkach te relacje są utrzymywane przez długie lata, pomimo tych wszystkich wyzwań, o których dziś rozmawialiśmy i stygmatyzacji społecznej. To wszystko na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek Was zaciekawił. Jeśli chcecie, to ja zachęcam, aby w komentarzach, w przypadku gdy mieliście taką sytuację w swoim życiu, o której dziś rozmawialiśmy, no chociaż wątpię, żeby któraś z was, drogie panie, pisała listy do Richarda Ramireza czy Teda Bundy'ego, chociaż mogę się zaskoczyć. Natomiast tak całkiem serio, jeśli chcecie poruszyć ten wątek, rozwinąć w komentarzach, to potraktujcie te 20 minut mojego podcastu jako właśnie taki prolog, jako takie wprowadzenie do tego tematu, bo oczywiście ja dziś zgłębiłem tylko fragment. Pozdrawiam was gorąco, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale Strefa Mroku.